Ach, życie w starym zamku.
No witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony nie kto inny, tylko mister Kozioł. Moi drodzy, to już będzie drugi odcineczek z twierdzy Stronghold. Także ja się bardzo cieszę, że mogę to dla was nagrywać tak naprawdę i co? I jesteśmy po ostatniej misji tak naprawdę, którą była w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam do oglądania. Link znajduje się w opisie, raczej powinien. E, także moi drodzy, no co, no tutaj już wam dużo nie będę mówił, lecimy.
Na szczęście oddział zwiadowców szczura został wycięty do nogi i nie zdradził mu twojej pozycji. Jednak po pewnym czasie szczur zaczął się zastanawiać nad przyczyną nieobecności swoich żołnierzy.
Okej, dobra, czyli Szczurek już o nas wie. Teoretycznie już o nas wie, także jeszcze nam zostały dwa kraje neutralne do podbicia i lecimy.
Przybył posłaniec od Ser Długoręki.
Mam nadzieję, że w chwili, gdy czytasz tę wiadomość, sprawy mają się już dobrze i położyłeś kres irytującemu wszystkich problemowi wilków. Chciałbym cię teraz prosić o przysługę. Zacznij budować wysunięty posterunek na granicy z terytorium szczura, gdyż strażnica pozwoli nam ocenić siłę jego oddziałów. Pod żadnym pozorem nie zdradź jednak lordowi Wełnoworowi, że zleciłem ci taką misję.
Szczur był jedynym dzieckiem pewnej kobiety, która mieszkała na ziemiach rodu de Puce. Duke okazał jej wielką łaskę. Zwolnił z podatku i zawsze dbał, aby w ich domu nie zagościł niedostatek. Pewnego dnia przybył posłaniec z wstrząsającą wieścią. Okazało się, że ojcem szczura jest sam Duke de Puce, u którego matka chłopca pracowała dawniej jako służka. Wkrótce cała rodzina de Puce zginęła na morzu, powracając z dalekiego rejsu. Szczur, jako ostatni żyjący potomek rodu, przejął tytuł i majątek Duke'a.
Poszukaj odpowiedniego wzniesienia, możliwie blisko ziem szczura i zacznij wznosić posterunek. Drewniana budowla zapewni ci znacznie lepszą ochronę niż zwykła siedziba Saska. Pamiętaj o założeniu hodowli bydła, gdyż tamtejsze gleby będą sprzyjać łąkarstwu i wypasom. Nie ujawniaj wrogowi swojej obecności, ale jeśli ktoś cię odkryje, nie pozwól mu uciec. Łucznicy ustawieni na szczytach wzgórz mogą wykorzystać dodatkową przewagę wysokości.
Okej, e, wcześniej raczej tego nie było, ale tu już możemy sobie wybrać poziom trudności i też, moi drodzy, dowiedzieliśmy się pierwszych e, słów o szczurze. Kim on jest, jak powstał.
<laughs> Jak powstał? E, jak został królem? Jak został władcą? Także, moi drodzy, mi się wydaje, że weźmiemy sobie po prostu normalny, bo nie chcę mieć za trudno, ale też nie chcę mieć za łatwo. Okej.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Okej, dobra, wybierzmy sobie może tutaj, bo tu jest dość sporo drewna. Ewentualnie może tutaj, bo jest bliżej drogowskazu. Hmm. Dobra, zróbmy w ten sposób, że wybudujemy sobie tutaj... E, tak, tutaj sobie wybudujemy to.
Wybierz miejsce na spichlerz.
A spichlerz sobie walniemy gdzieś tutaj. Okej, dobra. W ten sposób, bo tutaj wybudujemy sobie krówki. E, bo już możemy teraz w tym momencie już robić krówki. Ja jestem jednak za tym, żeby właśnie robić te krówki zamiast tego mięska, bo jednak krówki mi się bardziej opłacają, tak, znaczy przynajmniej według mnie bardziej się opłacają. No nie, powstało drzewo. Powstało drzewo i teraz nie mogę... O Boże. Nieważne, dobra, zrobimy jeszcze w ten sposób, a nie możemy, już nie mamy drewna. Dobra, to czekamy na drewno, w sumie tak naprawdę już pierwsze chwile e, możemy być spokojni, bo mamy i drewno, i jedzonko. Okej, możemy podwyższyć podatki
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Stan skarbca bez zmian, mój panie.
od razu. Zwiększamy im racje żywnościowe, zwiększamy podatki. Nie kłócą się, są szczęśliwi.
Potrzeba drewna.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna. Dobra, tutaj zrobimy w ten sposób, bo tylko jest jeden drogowskaz. Tak, dokładnie. Tutaj przy tym drogowskazie wybudujemy taką strażnicę. I jak po prostu ludzie szczura się będą pojawiać, to od razu zostaną zabici. Okej. Tu jeszcze sobie może jedno walniemy. A co tam? A co tam? Ten to będzie miał high life w ogóle taki, nie? Typowy high life. Wakacje. Będzie szedł do pracy dwa dni, a później wraca jeszcze trzy. Okej. Dobra, mamy już sporo drewna, także wy-, wypadałoby w końcu zbudować, w końcu, od razu zbudować e, łuczników, znaczy...
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Do tego obiektu nie przy...
Przypisano żadnego pracownika.
Okej, dobra. To od razu budujemy sobie domki. Na terenie, który tak naprawdę nie będzie praktycznie przez nas użytkowany, bo te domki tak naprawdę tylko stoją i nic nie robią. Są e, nieużytkowane i niepotrzebne. <laughs> Dobra, zrobimy sobie jeszcze trochę, powiększymy skład zapasu, bo to też jest teraz w sumie w tym momencie ważne, bo jak się skończy skład zapasu, to po prostu prace stają i no nikt nic nie robi, tak? Nie zdobywamy na przykład drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Obiekt musi przylegać do istniejącego składu zapasów.
Okej. Dobrze wiedzieć. Dobra, to mamy, to mamy. Możemy się teraz zająć jeszcze krówkami. Im więcej, tym lepiej.
No i tam, tamtą trochę źle zbudowałem, ale trudno. Dobra, dobra, tu wystarczy. E, Okej. Czyli tak, warsztat mamy. Także zbudujmy sobie od razu jakąś e, tutaj może zbrojownię.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Okej. Dobra. I tutaj jeszcze, o hop. Dobra. I okej, to powinno wystarczyć. W tym momencie możemy sobie już...
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Oh my goodness. Róbcie te, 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 ten serek. Co, co wy robicie? Teraz to i tak jest łatwo. Później jeszcze są takie achievementy, że krowy wam na przykład, nie wiem, padają czy coś takiego. No. Jest trochę kiepsko wtedy. A spokojnie. Do tego też jeszcze
Potrzebujemy więcej drewna.
dojdziemy i to też da się jakoś obejść. Dobra. Możemy jednego łucznika zrobić. Ten jeden łucznik w sumie nam tutaj jeszcze tak bardzo się nie, nie przyda, ale weźmy go.
Czekamy na rozkazy.
Hop.
Jakieś polecenia?
Okej, już dwóch, ale to leci, ale to leci. Dobra, zróbmy w ten sposób, że sobie tutaj ogrodzimy. Powiem wam, że coś sporo, sporo ten terenu możemy sobie od razu tak zaznaczyć. Bo jak widzicie, tutaj przy drogowskazie nie możemy budować. Gdzieś do tego momentu. Także, moi drodzy, jest dobrze, jest dobrze. Budujemy sobie tutaj obok po prostu. I w sumie to tyle.
Zostaliśmy zauważeni, ser. Jakie są twoje rozkazy?
O nie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy.
Dobra. Ale zdążyliśmy, wyrobiliśmy się. Także jest, jest całkiem gites.
Tak?
A to są takie popierdółki tak naprawdę. Także nie powinno być żadnych problemów. Znaczy żadnego problemu.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Chyba. Dacie radę? E, daliście radę. Gites. Kabanosy tak zwane. Tak, tak się kiedyś na nich mówiło. Wiecie co? Zrobimy jeszcze w ten sposób i w ten sposób i w ten sposób.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No ja wiem, że są skromne, no. No bieda w kraju, co ci mogę powiedzieć. Tu jeszcze też mogę budować? Mogę, no to gitarka. Tu sobie zbudujemy coś takiego. Tu powiem wam, że nie opłaca się budować bramy. Dlaczego? Bo wystarczy, wystarczy wybudować coś takiego. Tutaj postawić jeszcze wieżę. Tutaj albo tutaj. No i jeszcze w sumie tutaj też można. I tutaj postawić łuczników i jak oni, po, po pierwsze, jak się będą respili, to będą już od, od razu dostawali obrażenia i później, jak będą po prostu przechodzili przez to, to też będą dostawali obrażenia. Także tutaj nam nie jest wieża potrzebna, a oni i tak będą chcieli, chcieli się przedostać do króla, pomyślą sobie, o ej, tu jest przejście, lecimy.
Nasze krowy dopadła dziwna dolegliwość, mój panie.
O nie. Krowy mi zginęły. Dobra.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości.
Okej. Jakoś to przeżyjemy chyba.
Już tam zmierzamy.
Tylko tak trochę się późno włączyła ta animacja, no ale trudno. Okej. Jak słyszycie, jak przełykam ślinę, to sorki, wybaczcie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Łuk będzie ci służył.
Dobra, nie jest źle. Jesteśmy już przygotowani tak naprawdę na wszystko. Czas przed ostatnią bitwą. Okej, także tutaj możemy tylko sobie już w tym momencie sobie czekać i podziwiać piękne widoki tej gry. Muszę sobie przyspieszyć? Nie, już nie mogę bardziej. Okej, dość, dość szybko to idzie.
Nasi zwiadowcy dostrzegli kolejną grupę ludzi szczura, którzy zmierzają w naszą stronę. Jak mamy zareagować?
No jak to, jak to macie? No zróbcie sobie najpierw z nimi selfie, a później przejdźcie do rzeczy.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Kolejnych trzech łuczników.
Panie, ruszamy natychmiast.
Tym razem na tą wieżę. I powinno być całkiem ok. Może byśmy sobie dorobili troszeczkę tych łuczników, znaczy tych warsztatów.
Wojska szczura atakują.
A co tam? Stać nas. No i tak jak wam już wcześniej mówiłem, no opłaca się tak budować. <laughs> Nawet jakby była jakaś ogromna armia, to wtedy i tak moi łucznicy od razu ich zaczynają atakować.
Jakieś polecenia?
Także kolejny tip, jeżeli jeszcze nie graliście w tą gierkę, a chcecie sobie pograć, to jak najbardziej, to jak najbardziej e, możecie sobie tak grać.
Wyruszamy.
No to niby, niby to nie jest oszukiwanie, nie? Ale to jest po prostu ułatwianie gry. Znaczy, to nie jest oszukiwanie, ale tylko ułatwianie sobie gry. Okej, muzyka się skończyła, jakoś tak za cicho tu jest.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy.
Okej, no to tych jeszcze możemy wrzucić na zamek tak naprawdę i będzie też całkiem okej. Dobra, możemy sobie zwiększyć podatki, bo mamy od groma sera.
Nasze zapasy żywności kurczą. Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Dobra, no całkiem, całkiem dobrze to wychodzi tak naprawdę w tym momencie jeszcze. Hop, hop, hop. Tutaj sobie wybudujemy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Powiem wam, że obawiałem się tego, że nie przyzwyczaję się do tego e, paska, bo to naprawdę ten ekran jest ogromny w tym momencie. I myślałem, że to będzie jakoś uciążliwe, ale powiem wam, że nie. Jakoś mi to praktycznie w tym momencie w ogóle nie przeszkadza. Oczywiście kiedyś to było oczywiście większe, nie? Znaczy ci ludkowie byli więksi, bo w tym momencie, jak wiecie, jak mam tak, to to było oddalone, nie?
Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Jak taka perspektywa. Taka perspektywa kiedyś to była dla mnie oddalona, ale w tym momencie też nie jest źle.
Tak?
Dobra. To czekamy, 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 czekamy. Mamy sporo łuków, aż dziewięć.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości.
Dobra. Wrzucamy ich na wieżę, znaczy na zamek. I znowu czekamy.
Wojska szczura atakują.
Okej. No nic tutaj chyba o tym nie muszę mówić, tak? Dość szybko. To była ostatnia bitwa? Nie, jeszcze nie. Ech, oczywiście później zaczną się jakieś katapulty, nie katapulty, wtedy będzie trochę uciążliwe, bo będzie trzeba jakoś też się ratować trochę w inny sposób, czyli mm, ja to będę robił w ten sposób, że po prostu będę sobie budował właśnie ten mur drewniany w ten sposób tutaj, a później kamienny gdzieś z tyłu, żeby po prostu jak katapulty leciały, to najpierw zniszczyły ten mur drewniany, a później dopiero jak ludzie będą chcieli po prostu atakować już, to jeszcze będą mieli przed sobą mur kamienny. Ale się jestem sprytny, co? Kurczę. No mówię wam, całe dzieciństwo przesiedziałem w tej grze, ja wiem o niej prawie wszystko. <laughs> I oczywiście przypominam wam, jeżeli wam się seria spodoba, to jak najbardziej jestem jeszcze gotowy nagrać Stronghold Crusader. Też, też tam jest całkiem fajnie, tylko że już takie piaski, wiecie, pustynia, lordowie inni. Bo tu macie jednego lorda tak naprawdę, tak? To jest cała fabuła. A tam macie kilku lordów, chyba tam czwórkę czy tam piątkę nawet. I po prostu którymi możecie sterować. A nawet więcej może. Dobra, no nic nam nie zostaje czekać. No w sumie w tym momencie mogę puścić klawiaturę, myszkę i czekać. Czekać, aż tutaj się wszystko to wydarzy. Aż winter is coming. <laughs> X D.
Nasze zapasy złota. Niewielka grupa żołnierzy szczura zmierza w kierunku naszego zamku.
Okej. Ale mam tych łuczników już kolejnych czternastu.
Czekamy na rozkazy.
No nie ma szans, żebyśmy to przegrali.
Mój łuk będzie ci służył.
Tu, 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 tu. Czyli jak teraz zaczniemy w,
Wojska szczura atakują.
w, w, w piątek, tak, jak w piątek zaczniemy, to kolejny odcinek będzie w niedzielę, właśnie ten, który teraz widzicie. Okej, mamy sporo hajsu. To czy to była ostatnia walka? To nie, jeszcze, to nie była jeszcze ostatnia walka.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Masakra. Dobra. Ach, te krówki. Ten obornik w tle. Mm, rarytas.
Mieszkańcy położonych dalej wiosek widzieli oddział wojsk szczura, który zmierzał w tę stronę.
O. Okej. Dobra, no to chyba w sumie tak naprawdę to wszystko tutaj.
Czekamy na rozkazy.
Nie ma co się rozwijać bardziej.
Mój wojska szczura atakują. Ruszamy natychmiast.
Dobra, to jest ostatnia walka, także powinniśmy to wygrać.
Okej, nawet łuczników nie przysłał.
Odparliśmy ataki wroga.
Nawet łuczników nie przysłał.
Ci tchórze zrejterowali, ser. Nie dogonimy ich. Teraz wróg z pewnością dowie się o nas.
No cóż, no w tym momencie szczur dowiaduje się o nas.
Jesteśmy zwycięzcami.
Kim jesteście? Jesteście zwycięzcami. Essa.
Dzielnie rozbiłeś wiele patroli zwiadowców szczura, ale kilku maruderów uszło z życiem i umknęło pogoni. Choć nie dotarły do ciebie żadne nowe rozkazy, nie mogłeś pozwolić, aby zbiegli żołnierze wrócili do Duke'a de Pusa i opowiedzieli mu o twojej pozycji. Ścigałeś uciekinierów jeszcze daleko na terytorium sąsiedniego hrabstwa, ale w końcu zgubiłeś trop w ciemnościach nocy. Tymczasem...
Rozbili pół tuzina moich patroli. Przecież to najazd na moje hrabstwo. Co ja mam teraz począć?
Uspokój się, Depus. Wszyscy prawdziwi rebelianci, jakich widziała ta ziemia, już dawno pouciekali za siódme morze. Twoi ludzie chyba dadzą sobie radę z paroma zasmarkanymi banitami. Jedź ze mną zapolować na jelenie, to zapomnisz o wszelkich troskach.
Ale oni są już tylko rzut kamieniem stąd. Przecież muszę coś zrobić.
No to wyślij tam niewielki oddział oblężniczy, który osłabi mury ich kryjówki.
Łatwo ci tak mówić.
Uspokój się. Zobaczysz, że gdy wrócimy z polowania, twój problem będzie należał już do przeszłości. Możesz mi zaufać. Wąż był niegdyś rządcą jednej z najbogatszych prowincji w kraju. Żył dostatnio i w luksusach, obficie bogacąc się na podatkach, które ściągał z poddanych. Kiedy król usłyszał o jego niegodziwościach, wysłał go do jednej z nowych kolonii. W trakcie którejś z pierwszych walk wąż zmierzył się z twoim ojcem. W wyniku tego pojedynku stracił oko. Tego dnia wąż przyrzekł sobie, że nie spocznie, dopóki ścięte głowy wszystkich członków twojej rodziny nie zostaną nabite na pale przed jego zamczyskiem. Twoi zwiadowcy donoszą, że znalazłeś się w pułapce. Nie masz dość zapasów, aby kontynuować marsz, ani licznego wojska, które pomogłoby ci przedrzeć się z powrotem. Jedyne wyjście to zostać tu, gdzie jesteś. Zwiadowcy wyszukali doskonałą pozycję obronną. Wyspę na szerokiej rzece. Jeden z twoich poruczników zaczął już budować tam bazę. Ziemia w sąsiedztwie rzeki jest bardzo żyzna. Skorzystaj z tego i załóż tam farmę pszenicy.
Okej, tu już będziemy mieli dostęp do bułek, e, czyli bardzo, powiem tak, ja uwielbiam bułki. <laughs> Uwielbiam bułki. I to nie tylko w realnym życiu, tylko też właśnie w tej grze, bo mi się wydaje, że one są najbardziej korzystne dla, e, dla naszej lud- ludności. Tak naprawdę, bo dość szybko się je robi, tylko trzeba po prostu znać ten mechanizm. Ale to powiem tak, w następnym odcinku już wam to wszystko pokażę, wytłumaczę, jak to działa. Także moi drodzy, dziękuję wam bardzo za ten odcineczek. Zostawcie oczywiście łapencję w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie i oczywiście dołączcie do mojej grupy na Facebooku. Link znajduje się w opisie. No i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Piąteczka.
No, ale była jeszcze kwestia sąsiadów.